Które mieści się w Dębnie. Przewodniczący tego stowarzyszenia jest pan Arkadiusz Mikołajczyk, którego poproszę najpierw o troszkę historii. Kiedy powstało stowarzyszenie, dlaczego powstało, dla kogo i kto je zakładał?
Stowarzyszenie Radość Dzieciom zostało założone w dwa tysiące piątym roku. Miało ono za zadanie wspierać wychowanków domów dziecka, które mieściły się tutaj przy ulicy Mickiewicza trzydzieści B. Następnie poprzez różne formy pieczy zastępczej dotarliśmy do regionalnej placówki opiekuńczo-terapeutycznej, która powstała tutaj w dwa tysiące czternastym roku. I obecnie Stowarzyszenie Radość Dzieciom wspiera czterdziestu dwóch wychowanków regionalnej placówki opiekuńczo-terapeutycznej w Dębnie. Jeśli chodzi o profil historyczny jeden procent, to w, po trzech latach działalności w dwa tysiące ósmym stowarzyszenie zostało wpisane do rejestru organizacji pożytku publicznego i od tamtej pory jest jakby beneficjentem jednego procenta podatku.
O jednym procencie to porozmawiamy jeszcze w dalszej części, gdy omawiać będziemy finansowanie stowarzyszenia. Użył pan dwukrotnie określenia wspierać.
Na początku stowarzyszenie ograniczało się do zakupu dodatkowych rzeczy, opłacania e, wakacji dla dzieciaków, e, zakupu niezbędnych rzeczy do praktyk zawodowych. E, następnie w dwa tysiące szesnastym roku e, jakby przyjęłem e, stowarzyszenie, zostając przewodniczącym podczas tam e, wyborów. I wtedy postanowiliśmy rozszerzyć swoją działalność na rzecz wsparcia rehabilitacji dzieci, które w tym momencie przebywają w regionalnej placówce opiekuńczo-terapeutycznej. W dwa tysiące szesnastym pierwszy raz opłaciliśmy wspólnie z R P O T-em, użyję teraz skrót pełnej placówki, opłaciliśmy turnus rehabilitacyjny.
Byłem uczestnikiem i opiekunem tego turnusu i wówczas dostrzegłem, że na terenie placówki możemy również rozszerzyć nasze wsparcie poprzez organizację specjalistycznej terapii i rehabilitacji. I w tym momencie od dwa tysiące siedemnastego roku rozpoczęliśmy działania projektowe na rzecz wychowanków.
Bardzo szerokie spektrum, bo opowiadał Pan o tym, że były dofinansowania do wakacji, tak można to skrótowo ująć, do praktyk zawodowych. Teraz Pan mówi do turnusów rehabilitacyjnych. Żeby tak wspierać wychowanków, stowarzyszenie musi mieć albo kadrę wykształconą, przygotowaną, albo ograniczyć się tylko do stricte finansowania, czyli dawania pieniędzy.
Od dwa tysiące piątego do dwa tysiące szesnastego roku finansowanie było prowadzone poprzez jeden procent oraz finanse pozyskane od darczyńców.
W dwa tysiące szesnastym, rozszerzając nasz jakby profil wsparcia, musieliśmy przejść w formułę projektów, czyli pozyskujemy środki zewnętrzne, pisząc projekty do fundacji spółek Skarbu Państwa, do fundacji międzynarodowych, jak również konkursów regionalnych i lokalnych.
No to jeśli o projektach mowa, to ja rozumiem, że pani nam się tutaj włączy teraz do rozmowy. Pani Izabela Cybulska, która jest członkiem stowarzyszenia. Mówił pan, że te projekty piszecie do różnych instytucji, czyli w różnych źródłach jakby szukacie pieniędzy na wsparcie swojej działalności.
Projekty, które są realizowane w placówce Airport w Dębnie, są bardzo różne, zaczynając od naszego bardzo ważnego projektu, który nazywa się Kroki ku samodzielności. W tym projekcie wszyscy wychowankowie byli wspierani przez teraz cały ten okres różnymi zajęciami. Jest to rehabilitacja, fizjoterapia, są również zajęcia muzyczne, są zajęcia kulinarne. Tak jak już wspomniałam, kroki ku samodzielności, więc chcemy te dzieci wesprzeć, po prostu wspierać i też rozwijać ich zainteresowania i umiejętności. Mamy zajęcia techniczne, żeby podstawowe czynności po prostu dzieci miały tutaj możliwość po prostu ich nabycia. Kolejne projekty są to na przykład, mieliśmy Kolorowy Dzień Wiosny. Niestety przez zaistniałą sytuację związaną z pandemią musieliśmy przenieść projekt z marca na sierpień i jest to projekt we współpracy razem tutaj z, z Urzędem Miasta i mieliśmy możliwość przeprowadzenia imprezy również dla wszystkich naszych mieszkańców Dębna, żeby po prostu i dzieci z placówki, i również dzieci tutaj z miasta mogły współpracować i przy plaży miejskiej zamknęli nam po prostu ulicę i mogliśmy kredą stworzyć taki kolorowy dzień wiosny i stworzyć piękne rysunki na jezdni. Także to była bardzo um, piękna akcja, która po prostu pokazała, jak współpracujemy i mieszkańcy, i, i tutaj ludzie, i, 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 i dzieci w placówce. Także wydaje mi się, że, że te projekty są, są, są bardzo, bardzo różne. E, Jeszcze następny projekt, który nam się szykuje, ale to już są plany na przyszłość, ponieważ te projekty, one ciągle po prostu tutaj do nas przychodzą. Pan przewodniczący, pan Arkadiusz tutaj zajmuje się całą organizacją. Będą to projekty W większości we współpracy z ludźmi z zewnątrz, bo bardzo zależy nam, żeby te dzieci miały kontakt z ludźmi, żeby placówka nie była zamknięta, ponieważ każdy potrzebuje tego kontaktu i po prostu rozwoju, przede wszystkim komunikacji z innymi ludźmi, nie tylko między sobą. I to będą też zajęcia um, na przykład teatralne, zajęcia kulinarne, gdzie dzieci z, również z innymi dziećmi z, ze szkół publicznych będą miały możliwość realizowania po prostu zajęć i nabierania i różnych oczywiście zainteresowań. I myślimy, że jest to bardzo fajna inicjatywa, ponieważ, jak już wspomniałam, kontakt z innymi ludźmi jest bardzo ważny. Także chcemy tym dzieciom zapewnić um, rozwój i oczywiście spędzenie miło czasu, bo jednak zajęcia teatralne, teraz też mamy przygotowanie, był projekt zajęcia teatralne, Teatr Bez Granic. Dzieci przygotowują spektakl Królewna Śnieżka, także też to jest bardzo um, odpowiednie i wydaje mi się idealne umilenie czasu podczas wakacji, szczególnie w zaistniałej sytuacji, kiedy jest pandemia. Kiedy niestety, ale mało ludzi może tutaj przyjść i odwiedzić nas, bo jesteśmy tutaj oczywiście um, skierowani na, na jednak to bezpieczeństwo, obostrzenia, także staramy się dzieciom jak najlepiej umilić ten, ten czas.
Jeśli chodzi o projekty, tak jak wspomniałem wcześniej, pierwszy nasz wspólny projekt to było zapewnienie specjalistycznej rehabilitacji na terenie tutaj placówki. Ja może tylko w skrócie powiem, jaka jest charakterystyka naszych wychowanków. Są to dzieci niepełnosprawne z całej Polski, które nie mogą się ze względów zdrowotnych znajdować w innych formach pieczy zastępczej. I te dzieci są tutaj do nas kierowane i ze względu na ich stan zdrowia tu skupialiśmy się na terapii rehabilitacji. My nie jesteśmy prowadzącym placówkę, jedynie jesteśmy jakby taką satelitą wokół i poprzez nasze wsparcie możemy wprowadzać nowe, różne innowacyjne formy. Między innymi udostępniliśmy tutaj hipoterapię na terenie placówki, gdzie przez okres wakacji dzieci lipiec, sierpień mogły wychodzić, że tak powiem, w kapciach z pokoju i jeździć konno. Nie było tu żadnych problemów logistycznych. Następnie, jak tutaj pani Iza wspomniała, przeprowadzamy zajęcia rehabilitacyjne, opłacamy naszych tutaj terapeutów, którzy wprowadzają też nowe formy terapii. Ostatnio jakby naszą nowością jest tutaj A A C, czyli system mowy zastępczej. I teraz oprócz jakby stricte działania na rzecz samych dzieci, pragniemy też wprowadzić ideę wolontariatu lokalnej społeczności na rzecz dzieciaków. I dlatego powstają projekty, które mają za zadanie łączyć te działania. Tutaj pani Iza wspomniała o tegorocznym malowaniu kredą chodników. To miało za zadanie właśnie ten Projekt integrować dzieci z miasta i dzieci z placówki. W tamtym roku przeprowadziliśmy dość dużą akcję na tysiąc dzieci. Był malowany skwer, deptak wokół całej placówki. Było to bicie rekordu Guinnessa. Teatr Bez Granic również zakłada udział wolontariuszy z zewnątrz i wspólne wypracowanie przedstawienia, które zostanie dalej jakby przedstawione w lokalnych przedszkolach, żeby było widać, że jest możliwa tak zwana synergia społeczna. Dodatkowo teraz jesteśmy na etapie pisania projektu, który zakłada działania osiemnastomiesięczne lokalnej młodzieży z naszymi wychowankami przy użyciu lokalnych jakby zasobów pracowni technicznych, gdzie dzieciaki będą wykonywać właśnie zajęcia kulinarne, zajęcia techniczne, zajęcia teatralne, zajęcia plastyczne. Efekty tego będą pokazywane szerszej publiczności na terenie lokalnych instytucji kulturalnych, czyli Miejski Ośrodek Kultury, Biblioteka Publiczna. Też chcemy właśnie jakby tą ideę cały czas poszerzać na rzecz no, naszej lokalnej społeczności, między innymi pod hasłem pomagasz lokalnie, pomagasz sobie. Bo oprócz wychowanków regionalnej placówki również wspieramy od czasu do czasu dzieci niepełnosprawne z terenu miasta poprzez realizację projektów z Urzędem Gminy. I wtedy wypracowane efekty jakby w placówce przekazujemy do naszych partnerów na mieście i przeprowadzamy rehabilitację. Ostatnim zrealizowanym projektem to był udział rehabilitantów w domach rodzinnych, gdzie fizjoterapeuci udawali się do mieszkań dzieci, gdzie jakby uczyli rodziców rehabilitacji w warunkach domowych, gdzie to też jest nowe, a myślimy, że tutaj rodzic jest jakby drugim filarem rehabilitacji.
To pytanie właściwie powinno paść na początku, bo nie spytałem, kto tworzy stowarzyszenie, kim są ludzie, którzy działają na rzecz, no właśnie, wychowanków R P O T u.
Stowarzyszenie tworzą obecni pracownicy Regionalnej Placówki Opiekuńczo-Terapeutycznej, więc z tej strony znamy, jakie są potrzeby dzieci. Są to osoby zaprzyjaźnione z placówką, jak również są to byli pracownicy, którzy już odeszli, są na emeryturze, ale dalej wspierają placówkę, no jak również są to nowi członkowie, którzy są po prostu pozytywnie nastawieni do naszych działań.
Skoro placówka zajmuje się tym, czym się zajmuje, a stowarzyszenie wspiera działania tejże placówki, to pytanie brzmi, czy takie stowarzyszenie jest potrzebne, czy placówka nie mogłaby tego robić samodzielnie, bez potrzeby oglądania się na stowarzyszenie.
Stowarzyszenie uważam, że jest potrzebne, ponieważ poprzez autonomiczność może jakby jednać w projektach inne podmioty, które są ze sobą na co dzień niezależne. I na przykład placówka podlega pod starostwo, prowadzącym placówkę jest województwo, a znowu mieścimy się na terenie gminy. Dodatkowo zachęcamy również J S T, jak bibliotekę, szkoły, które również podlegają pod inne jednostki i uważam, że wdrażać tą ideę jakby współpracy lokalnej, tutaj jest odpowiedzialne właśnie stowarzyszenie pozarządowe, które ma taką możliwość autonomii.
No i ostatnia część naszej rozmowy to finansowanie stowarzyszenia, z czego ono się utrzymuje. Chociaż rozmawiając przez te kilkanaście minut już wielokrotnie padały tutaj odnośniki co do tego, jak działa finansowo stowarzyszenie.
Stowarzyszenie utrzymuje się z darowizn darczyńców, jak również z przekazywanego przez podatników jednego procenta. Jednakże były to środki wystarczające do dwa tysiące szesnastego roku. Poprzez rozwój naszej działalności jesteśmy tutaj po części zmuszeni i skoncentrowani na pozyskiwaniu dodatkowych grantów z projektów. I przekazywane nam środki bezpośrednio, czyli jeden procent i darowizny, są używane jako wkład własny. Tutaj każdą złotówkę oglądamy wielokrotnie, dostarczaną do stowarzyszenia, ponieważ przy dobrze sporządzonym projekcie jesteśmy w stanie z każdej złotówki pozyskać od pięciu do dziesięciu złotych, tak? Bo wkład własny to jest dziesięć do dwudziestu procent, więc tutaj no, są dość duże możliwości.
Na zakończenie rozmowy bardzo dziękujemy za, za przybycie i za przeprowadzony wywiad, a wszystkich e, słuchaczy i ludzi, e, którzy bardzo chcieliby nas wesprzeć, zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka radość dzieciom kropka com. Tam mogą Państwo um, śledzić nasze e, wszystkie aktualności, nowe wpisy, galerie i to, co się u nas dzieje na bieżąco, jak i mogą Państwo wgłębić się bardziej szczegółowo we wszystkie projekty, e, które już zrealizowaliśmy. Także zapraszamy serdecznie.
Przedstawicieli organizacji pożytku publicznego, którzy chcieliby je zaprezentować w tym programie, proszę o kontakt. Sławomir Kordyjalik, do usłyszenia.
Człowiek człowiekowi. Audycja.